Siema widzowie, dzisiaj się będziemy bić Zelomordot. Ja oczywiście, on ma ułatwienie, bo przed chwilą go rozwaliłem. Więc on ma ułatwienie, albo sobie w sumie zrobię tak. Dobra, już się bijemy, widzę. Ja sobie też kostiumek jakiś założyłem tam, bo mam taki. Jezu, no dobra. Już trzyma kosteczkę chyba. Dawaj. Bijemy się. Dajcie w ogóle łapkę w górę i subika, jak z nim wygram. A jak nie wygram, no to i tak dajcie. Jezu. O. Boję się, że mogę zginąć. Czekajcie, ja mam koronkę dobrą? Mam. No dawaj! O, bije się, dobra. Ja oczywiście mam kostiumek, który mi daje regenerację 2. Żeby trochę łatwiej było, wiecie. Tak to jestem bez secika. Walną tutaj bombardę. Nie wiem po co nawet. Tu nie zakazywałem kobłębików, więc sobie wezmę na pasek. Trudno. Przecież ja go porobię. Przecież no bez set, no tylko z regeneracją 2 tak naprawdę. I z tymi efektami, no przegrać. Bez seta oczywiście. Dobra, ułatwię mu lekko. Dajcie w ogóle łapkę w górę i suba, to ja mu ułatwię. Ja mam tylko dlatego klatę założoną, bo ja mam na niej regenerację. O, ile on bije bez tego kostiumu. O! Panika.
Spanikowałem lekko. Szkoda, że krwi wampira nie mam. O, chyba mój koniec, chyba mój koniec. Próbuję tak. O, tak. Ale on dostał. Ty. Boję się, że mogę za chwilę mój mieczyk wyrzucić. Ale na razie jeszcze na chillu, widzowie. Więc bijemy go sobie. Raczej nie padnę, bo mam tą regenerację 2. Nie wiem, po co on tą bombę użył. Ale powoli mam mało HP, boski topór i teraz jem. I teraz się tak zamuruję i zjem sobie. Dam mu glitcha i wjeżdżam. Wjeżdżam w niego i go rozjeżdżam. Nawet nie wiem, po co ja te hydroklatki tu rzucam, ale po coś na pewno. Marchewkowy. Zapomniałem, że ja mam jedną rzecz. Marchewkowy ołówek. Dałem mu zatruty ołówek. Czemu? Aha. A dobra, bo ja mam kilofik. Ja nas wykopię. O, w podziemiach jesteśmy. No i teraz to się bić możemy. Kurde. Buty mu padły! Buty mu padły! Kurde. Ma klan w ogóle Milonex. Ja mam Osmilo. Mega fajnie, że mnie przemieszał. O, bomba! Dzięki. Hejwik. Fajny. On nie wie, co się dzieje chyba. Mój secik powoli zaczyna padać, to założę sobie na zmiankę w razie czego. Mam trochę mało Hapsona, więc mu dam kowebika. Teraz się tak muruję. O nie! Ginę. Muszę wymyślić jakiś plan. Jem koksa. Hydroklata. Jest. Ledwo, ale przeżyłem. Jezu, jest lipa. Ciekawe, jak tam jego secik, bo mój dobrze się trzyma.
No jak ja go porobię, to nie wiem. W razie czego mam boski topór, więc w każdej chwili mogę mieć tak naprawdę 3 sekundy spokoju. Nemosa mu nie będę robić, bo to tak trochę... Bo zakazaliśmy sobie w walce. O kurde. Kurde pieczone. Kurczak, kurczaki pieczone. Dobra. Grinch, hydro. Trochę już w Minecrafcie potrafię się bić, więc raczej to nie będzie dla mnie problemu. Pamiętajcie, że ja mam regenerację 2. Peta już na niego nie będę ściągać, no. To by bez sensu było. Ja padnę, ja padnę, ja padnę, ja padnę, ja padnę, ja padnę. Szybko do kobebików. O. No, nie, nie mogę hydroklatki. O. Czemu ja boskiego toporu nie mam? Dobra. Ciekawe, co by było, jakby on miał cheaty. Ja mam kilofik, ja nie mam kilofu na pasku. Muszę mieć kilof szybko zamiast tej hydroklatki. Hydro... Dobra. Nie. Padnę, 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 padnę. Niepotrzebnie tą hydroklatkę też tu dałem. O, mam kilof na pasku, może i nie padnę. Dobra, jestem w kobłębach. Chyba GG. Topór? Jem, jem, zdążę, zdążę, zdążę. I uciekam. Pełny gaz, pełny gaz. Jak ja to przeżyję. Będzie ciężko, ale uda się. Udało się, ja muszę uciekać. Ja mu będę orać, bo ja mam regenerację 2. Żeby nie musiał jeść koksów. Szkoda, że obsa nie mam. Bez lekki Lipson. Czekajcie, mam pomysł. Oram, oram. Oram i rzucam tu. Kurde. Nie wyszło mi, bo chciałem go w klatce zamienić. Tylko zatruty ołówek mu dałem. Nie, mój Excalibur! Teraz na oku to mi nic nie bijesz, kolego. Po co mi ten topór był, jak ja mu zoram i już to mu nic nie dało praktycznie. No chyba, że se zjadł w tym czasie. Już zjadłem z jakieś 20 koksików. Tutaj sobie lekko zaoram. O, żeby on za mnie biegł, tak on za mną biegnie. Teraz ja tu wybiegam. Teraz mu... Aha, dobra, to ma takie plany. Biegam. Patrzcie, on za mną pobiegnie, tak, miałem rację. Teraz kobebiki.
Szkoda, że już więcej webików nie mam, bo by się przydało. Chociaż mu pewnie set zaraz padnie. Panika, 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 panika chyba. Jest, buty mu padły, buty mu padły. Czemu on butów nie zmienia? Ostatni kobłęb, nie trafiłem. Set mu powoli pada. Mam zapas kobłębów? Mam pierniki, mam pierniki. Jem pierniczka i uciekam. Ale nie tak, że wiecie, żeby mu zorać już tak na zawsze. Tylko patrzcie, on pewnie... O kurde, dobra. Na chwilę będę mieć przewagę, jak on kilofa nie ma. Czekajcie, ja zaraz tam do niego wbiję. <laughs> Poczekajcie. <laughs> Podkopię się pod niego, pod nim. No dobra. Nie ma butów. Let's go. Dociskam go. Mój set spoko się trzyma. Szybko boski topór. O. Wszystkie eventówki. Wszystkie eventówy na jego wale naraz. O. O. On ma tyle eventówek na sobie, że to jest chore. Masz jeszcze Grincha jako prezencik. Padnie, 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 padnie. A nie, on ma dużo nawet. To jest mój plan już. Mam plan na niego. Ja tutaj mam Schillerę taką. Teraz mu wyskakuję. Dobra, na 10 sekund z zamkniętymi oczami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. A nie, dobra, już git. Ja przez przypadek... O kurczę, jest... Nie no, nie ma nawet lipy, bym powiedział. Czemu on butów nie ma? On musi mieć mało. Na sobie mi pokazuje. On ma mało, on ma mało. Panika chyba. Panika. Panika. Cały czas jak oksy. No dawaj. Hitnij mnie, hitnij mnie.
Dobra, typie. Masz to. Masz to. Jesteśmy razem, no nie zorasz już. Przecież przez ten cały czas dawałem mu fory i tak naprawdę to są moje maksymalne umiejętności. A zapomniałem tego, no i G. Dobra, chciałem mu tylko pokazać, tak nie. Zostawcie łapkę w górę i suba, bo tak się umawialiśmy, że jak wygram. Dobra, no i to będzie na tyle.